Dzisiaj właśnie do córki powiedziałam, że w środę jest Dzień Kobiet, więc musimy sobie zorganizować jakoś fajnie po babsku dzień. Nie, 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 tak jak do walentynek, jak nie przywiązuję jakiejś wielkiej wagi, tak też do tego dnia. Ale oczywiście z przyjemnością jakby sobie też pomyślę o tym, że jestem kobietą, że, że to jest miłe, że to jest fajne. ósmego marca mamy też ramówkę Polsat Cafe, więc, więc też będę miała okazję trochę pobyć w pracy, ale bez szczególnych planów. O te plany lepiej zapytać moją drugą połowę. My jesteśmy wielkimi wielbicielami Martini Bianco. Nasz ulubiony drink to jest właśnie martini na przykład ze Sprite'em i limonką, więc jeżeli będzie czas i moment i okazja, żeby wznieść toast, to bardzo możliwe, że właśnie z martini.
Celebruję o tyle, że dzwonię na przykład do mamy, do babci, żeby podkreślić to, jak bardzo je doceniam w tak wyjątkowym dniu.
Tego dnia idę na kompromis, poświęcam się totalnie, dlatego że jest to dzień urodzin mojego męża. <laughs> I tego dnia to ja, że tak powiem, czynię, żeby ten dzień był jak najbardziej piękny dla nas właściwie. I też często prezenty, kolacje dostosowuję pod swoje gusta, a że są podobne, to...
Dzień Kobiet jednak kojarzy mi się faktycznie z takimi bardziej zmysłowymi e, drinkami, więc ja najchętniej, e, najchętniej martini e, Rubino z dodatkiem Prosecco, najchętniej pół na pół. <laughs> Bardzo lubię martini Rubino, więc, a Prosecco jest bardzo fajne, zmysłowe i kobiece, więc to chyba też najbardziej do mnie pasuje.
Czy już sobie wyobrażasz w ogóle jakąś imprezę bez martini?
Wiesz co, no właśnie okazuje się, że nie. <laughs> To już jest taki składnik obowiązkowy dla mnie, chyba faktycznie. Szczególnie, że mają bardzo dobre rzeczy pod względem tego, że jest wytrawne, a ja nie lubię słodkich, e, słodkich koktajli, słodkiego alkoholu, więc akurat.
Ja wszystkim paniom życzę jak najlepiej i życzę tego, żeby miały właśnie Dzień Kobiet przez cały rok i żeby panowie czcili je nie tylko od święta, ale również w zwykłe dni. Czego życzyłam wczoraj na spektaklu wszystkim paniom, które były, i tego samego będę ósmego marca grając w Teatrze Kapitol życzyła wszystkim kobietom obecnym na widowni, żeby były noszone na rękach nie tylko od święta.
Dzień Kobiet, święto kobiet, ósmego marca. Czy ja wyjątkowo spędzam? Tata zawsze mi daje tulipany i mój brat. Jestem singielką, więc czekam, może któryś z panów będzie chciał mi podarować takiego kwiatka, to ja bardzo chętna i czekam. Toast, toast wznoszę herbatą, bo bardzo lubię pić herbatę, więc e, może e, od rana zacznę taki toast herbaciany, a im bliżej wieczoru to może jakieś martini, może jakiś szampan, no zobaczymy.